Witam na kanale Prosto z Serwisu i na wstępie chciałbym tak powiedzmy nieco przeprosić za to, że tych filmów nie ma, bo jestem teraz w trakcie przeprowadzki całego serwisu tak naprawdę i jestem w lekkiej dupie, a nawet nieźle w dupie, bo no po prostu mam spore zaległości, nie bardzo mam czas, żeby coś nagrać, a raczej zmontować, bo tam nagrywam coś tam, nie, ale żeby to pomontować, to nie bardzo jest czas. Także teraz sobie siadłem chwilę, już jest 23:15 i jeszcze próbuję coś tu sklecić. I właśnie mamy boomboxa, który widzicie był już otwierany. Historia generalnie jest taka, że nawet sobie teraz zobaczę, że jakiś był kupiony jako uszkodzony ten głośnik i po prostu, znaczy to taka w sumie ta historia jest, bo niby był kupiony jako uszkodzony, ale niby działał, a później coś tam przestał działać, czy albo była taka historia przed tym kupnem, no nie wiem. W każdym razie podobno klient tego nie ruszał, tylko po prostu to nie działało, trafiło do mnie, że była jakaś okazyjna cenka za uszkodzony, chyba to tak było w końcu i po prostu mam z tym powalczyć. I teraz co zastaniemy w środku, zapewne po tytule już będzie mniej <laughs> więcej wiadomo, co tam będzie, bo raczej tytuł tam fajny zrobię. Dosyć podobnie jak w przypadku <laughs> płytki, która jest tutaj w prawym górnym rogu, tak w sumie, bo z Extrema 2. A co do tej płyty, to też niezła historia. Nie wiem, czy zrobię z tym film, a ta płyta na górze to jest właśnie płytka, którą już tu kiszę miesiąc. I co chwilę mi tam się okazało, że w ogóle upaliłem tą płytą nową baterię swoją, także 170 zł poszło się jebać. Fajnie. I po prostu nie wiem, co zrobić. Zamówiłem drugą, bo moim zdaniem już jest to naprawione. O, tu w ogóle widzicie właśnie majstersztyk technologiczny, izolacja na baterii, także już jest ciekawie. A teraz to w ogóle jest zajebiście. <laughs> Ja chyba nie mam co tu komentować. Mamy dziurę w płycie, mamy kabel, który wystaje z tej dziury, wchodzi nam w jakieś diody na górze. I jeszcze jakiś taki, może tego bardzo nie widać, niebieski kabelek z rezystorkiem przylutowany jeszcze do jakiejś tam przetwornicy. Nieźle, nieźle. Wracając do tego Extremu, właśnie spaliło mi to baterię, zamówiłem drugą, żeby zobaczyć, czy to już będzie działało, bo spalił się jeden MOSFET i kurna nie, przepuszcza po prostu napięcie 19 V na gniazdo baterii, czyli tak naprawdę jakby było w sumie zwarcie z V-inu na gniazdo baterii. I już mam dosyć tej płyty, <laughs> naprawdę.
Ale walczę z nią, bo no jakoś moja duma mi nie pozwala oddać czegoś nienaprawionego. Nie wiadomo, czasami się trzeba poddać, ale czasami nie jestem w stanie jakoś. Wiem, że to uda się na pewno i po prostu chcę spróbować. Wiadomo, inne serwisy, żeby powiedziały, że to pierdolą, ale ja będę walczył. Także tak, otwieramy sobie tutaj dalej ten głośniczek. I cóż, zajrzyjmy, co tam się dzieje z tą płytą. Czemu tam jest kabel? O, a to mnie <laughs> rozjebało totalnie. Jak ja to zobaczyłem, nie? Bo ja dopiero właśnie teraz odwracam tą płytę i dopiero zauważyłem, że to jest ta przetwornica. Bo jakoś wcześniej o tym nie myślałem. Myślałem, że to po prostu przez gniazdo puszczone jest na te 19 V gdzieś przez diodę, która tam zmienia to na te napięcia bateryjne. Ale nie, mamy tutaj przetwornicę, która daje nam napięcie z baterii, znaczy napięcie na baterię już takie, jakie powinno być. Ale to nigdy się dobrze nie kończy dla baterii, jeżeli mamy w ten sposób rozwiązane ładowanie. Jest film z Extremem 2 na kanale właśnie, które było podobnie rozwiązane, czy praktycznie identycznie w sumie. Tu przynajmniej ktoś się pokusił, żeby BQ zostawić, bo tam to nawet go nie było. Układ ładowania mam na myśli. Ale mamy za to dziurę w płycie, gdzie tak naprawdę w głośniku jest tyle miejsca, że można było to po prostu przeciągnąć, wiecie, po zewnątrz płyty, nie trzeba było kurwa robić dziury w płycie, no to już jest jakaś paranoja. Całe szczęście ta dziura nie zrobiła żadnych zwarć, więc można było zostawić, ale tu też kątki takie... A już tak szczerze powiedziawszy nie pamiętam, czy je wymieniłem i to jest trochę mój błąd, ale no myślę, że to nie wpłynie jakoś na nic. Wiadomo, warto by było je wymienić, ale właśnie nie jestem pewny. Nie mówię, że ich nie wymieniłem, ale też nie mówię, że je wymieniłem, bo kurna nie pamiętam. No, ale mamy tu jakaś, widzicie, jakiś tutaj niezły ziomuś siedział nad tym, bo jakiś rezystor nawet do rezystora przyczepiony. Widać, że ze schematem była zabawa. Ale też nie rozumiem, na jakiej zasadzie działa taka naprawa, bo wiadomo, że to nie podziała, ale może to właśnie tak ma być, że naprawicie coś komuś, oddacie, to ma podziałać jakiś czas. Bo wiadomo, że bateria w końcu jebnie. Bateria nie będzie wytrzymywała czegoś takiego, że dostaje stałe napięcie nieregulowane czymkolwiek, żadnymi tam, bo wiecie, ma BMS swój, ma jakieś tam termistory, inne tam duperele i ona nie będzie po prostu znosiła przez dłuższy czas takiego ładowania po prostu bezpośrednim napięciem, pomijając właśnie ten układ, który mamy tutaj na środku ekranu BQ, bo on tu jest bardzo istotny.
I to jeszcze będzie bardzo fajna ciekawostka z tym, że ktoś tu wpieprzył, o właśnie tu było chwilę widać po prawej na dole te dwie diody. No i jedna z dobrą stronę, a druga w złą stronę, także śmiesznie. I tu też będzie taki poradniczek mini, że jak lutujecie sobie właśnie układy, które jakoś tam dłużej leżały, mogą być jakieś tam trochę zaśniedziałe czy coś takiego. W każdym razie każde nowe układy warto jest pocynować sobie wcześniej, przetrzeć je nawet włóknem szklanym, żeby te pady były świeże, nowiutkie, bo tutaj nie wiem, czy to będzie w tym momencie, ale jeżeli przylutujecie sobie układ, to on się <laughs> nawet nie przylutuje. On będzie wyglądał jak przylutowany, ale zobaczycie, chyba teraz właśnie go ruszę z kolbową lutownicą, tak mi się wydaje, ale to nawet widać, to się nawet nie klei do tego układu totalnie. O, ale teraz go zruszyłem. No, tego nie było widać, ale... O, no właśnie, zdjąłem go <laughs> pensetą bez hota nawet. Także widzicie, że no, do padów to się w ogóle nic nie kleiło. I wziąłem sobie nowy układ i od razu go przetarłem włóknem szklanym, żeby coś się kleiło i widzicie, dopiero łapie. Także pamiętajcie, żeby sobie ułatwić pracę, każdy nowy układ trzeba sobie przetrzeć i pocynować. Tu też w międzyczasie było widać kondensator elektrolityczny, który był po prostu usmażony ciepłem, który wymienimy sobie później, bo z elektrolitem to już akurat nie ma żartów, tak jak te ceramiczne, które trochę są tam ukruszone, no to jeszcze do przeżycia, ale tak jak to, no to nie bardzo. Też antenka była lutowana, czyli ktoś ją urwał zapewne. No cóż. O, i tu <laughs> właśnie mamy zbliżenie na te dwie diody. No nawet widać po napisach, że jedna jest do góry nogami. Ja to zauważyłem dosyć późno, ale ważne, że zauważyłem. A tu widzicie, oznaczenia na płycie są w tą samą stronę, te diody powinny być, więc w jaką by nie były, to były źle, bo były po prostu w przeciwną. I tutaj kupiłem jakieś zamienniki tych diod, no trochę były za duże, ale spełniają swoją rolę prawidłowo. Widzicie 7, 17, 18, będzie jeszcze 19, także bateria teraz się ładuje tak jak powinna. I dopiero wszystko to działa. Tu jeszcze miałem problemy z tym sygnałem na VFB, na układzie BQ, ale okazało się, że po prostu ja tam trochę popieprzyłem na schemacie rzeczy i myślałem, że tu ktoś wylutował jakiś rezystor, no bo już tu wszystkiego się można było naprawdę spodziewać, ale jednak okazało się, że po prostu tam było puste miejsce, a ja ślepy nie zauważyłem, że ta ścieżka trochę idzie inaczej, też się trochę z tym męczyłem.
Ale okazało się, że jednak jest dobrze. Właśnie winne były te diody, przez które na jeden z pinów BQ po prostu było podawane złe napięcie albo wcale chyba. I przez to ten układ nie mógł wystartować, że nic się po prostu nie działo, nie było żadnego napięcia do ładowania baterii. Po prostu układ BQ nie startował, nie ruszał ładowania wcale, nie? Tyle, że wcześniej podpinaliśmy bezpośrednio kabel tak naprawdę pod płytę główną, a teraz podpinamy go przez wtyczkę. I tu jest kolejny problem, bo okazało się, że mamy zimne luty na tej całej płytce zasilającej. I właśnie teraz ją otwieramy, a raczej ją odkręcamy. I w ogóle dzisiaj też naprawiałem Boomboxa 2 i się okazało, że też były zimne luty na tej płytce, także jeżeli macie jakieś problemy z ładowaniem i nie widzicie w ogóle napięcia na płycie głównej, to warto tu zajrzeć, bo tutaj akurat <laughs> zrobiłem mostek z druta. Nie wiem, czego później nie usunąłem i nie wiem, czy to nagrałem, ale no never mind. W każdym razie nadal to chyba nie działało teraz, bo tam po prostu trzeba było naprawdę dosłownie wszystkie luty poprawić, bo totalnie to nie chciało nic łapać. Ale nie wiem, czy to też tak było. Na pewno było, no pewnie tak. Na pewno w tej płycie, co dzisiaj robiłem, to trzeba było naprawdę na tej małej płytce poprawić wszystko praktycznie, bo te napięcia w ogóle się nie trzymały kupy. Na samym gnieździe było napięcie, ale później na wyjściu tej płytki nie było napięcia. O, widzicie, tu też poprawiłem wszystko praktycznie, bo lipnie to działało. Na tym USB-ku, no to wiadomo, pewnie <laughs> nikt tego nie używa jako powerbanka, no bo bądźmy szczerzy, no z USB, gdzie wychodzi 5 V, to już sam można naładować co najwyżej, nie wiem co, <laughs> tak naprawdę. Teraz to C do C to jest standard, a nie A do C USB, więc to już jest bardzo przestarzałe. O, a tu, kurwa, to zajęło chyba pół sekundy, ale powiem o tym. Sam panel jeszcze z przyciskami nie był tak naprawdę sprawny, bo były zimne luty też na tym, na złączu od taśmy na tym panelu z przyciskami. I akurat tylko od włącznika, bo każdy inny przycisk działał, tylko włącznik nie był sprawny od strony płyty, bo jak klikałem sobie, no klikałem, no pensetą po prostu zwierałem sygnał ten włącznika do masy, no to odpalał głośnik, ale na tym, na płytce już nie działało. Także też trzeba było poprawić te luty. Mówię zimne luty, wiadomo, chodzi mi o jakieś tam mikropęknięcia po prostu na takie słabe połączenie, bo te zimne luty to trochę takie, irytuje mnie to, ale łatwo mi to po prostu przychodzi na język, bo jest to dosyć powszechnie mówione i jakoś tak już mi to się mówi. Tu oczywiście dałem sobie klej, żeby trochę to uszczelnić, bo wiadomo, nie chcemy, żeby to się tu zaraz pozalało.
No i skręcamy. Te boomboxy to jest no, problemik trochę taki z otwieraniem, bo sporo czasu to zajmuje. No, czasami jak usterka jest na przykład typu odpięcie się jakiejś taśmy, no to orzesz kurwa, <laughs> można się zdenerwować, no bo ile klientowi powie za odpięcie taśmy, a musiałeś się napieprzyć z otwieraniem głośnika przez godzinę i składaniem, także. Ale no cóż, różnie to bywa. I to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka, napiszcie jakiś komentarz i do zobaczenia w następnym.